Ej, przepraszam cię bardzo, co ty tutaj robisz?
No przyszedłem.
Ale po co przyszedłeś?
Bo to jest moje miejsce pracy.
Już my cię tutaj nie chcemy.
A mnie to interesuje, mam umowę na miesiąc.
Ale nie interesuje mnie twoja umowa.
No co mnie to interesuje, że cię to nie interesuje, jak mam umowę?
No Olejnik, no naprawdę, idź sobie gdzie indziej, proszę cię.
Ja tu pod kamerą, proszę bardzo, masz mnie nagrywać. O, będę sobie siedział, nawet nie będę nic tu robił. Jak wy tacy dla mnie jesteście, no to co ja będę wam tutaj sprzątał?
No.
Możemy się dogadać, Marek, dobrze.
Jak możemy się dogadać?
Jak będę występował na filmach, to nie będę wam truł życia przez ten miesiąc.
No to występujesz na filmie.
No, a nie będę nic tu sprzątał.
A czemu nie?
Ja bym chciał coś ambitniejszego tutaj na tych filmach robić.
Co byś chciał robić?
No nie wiem, no.
Karolina! Weź mu coś powiedz, no. A gdzie jest ojciec?
Wywal go i tyle.
Jestem.
Ojciec, no zobacz, znowu przyszedł.
Przestań, Marek, płakać.
Co jest?
No przyszedł, weź go stąd.
No to idź do roboty.
Do jakiej roboty? Ty chyba chory jesteś, ja będę tu sprzątał.
A nie, w sumie to nie mieliśmy, miał nie robić, tak?
No idź stąd. Mi...
Nie, no nie będę nic robił.
Wiesz, jak gdzie jest droga.
Nigdzie to nie idę, ja tu pracuję teoretycznie, więc mogę tu siedzieć. Jak zacznę się policja, to nie będę sprzątał.
Dobra, idź sprzątać, tak jak... Boże, co za człowiek.
Musimy się go pozbyć, bo to jest tragedia.
Zresztą dzisiaj mieliśmy nagrywać znowu zupełnie inny film i znowu on przyszedł, tylko...
A po drugie, słuchaj, on i tak więcej brudzi jak sprząta i karła tłucze i codziennie są z nim awantury.
A co w ogóle z Karolem jest?
Karzeł w ogóle nie chce go widzieć. Dobrze, a co byś chciał zobaczyć? Widziałeś na filmie.
Marek, jak nie dogadamy się jak ludzie, to ja będę wam przeszkadzał w każdym filmie.
Dobra! Dawaj.
Przez miesiąc, najbliższy, dopóki jest umowa.
Absolutnie nie. Dobra, weź.
Będę chodził za wami,
Spoko, mi nie przeszkadzasz.
Dobra, weź.
będę wam truł dupę i nic nie nagracie ciekawego.
Zobacz, co się z tym dzieje.
Dobra, Olejnik, idź tam!
Nie! Ja będę za wami.
Jak już chcesz tak bardzo pracować, to idź posprzątaj, tak?
Nie będę pracować, ja już ci powiedziałem.
A widziałeś jacuzzi na górze?
Widziałem.
No to idź tam wodę przefiltruj.
Nie, nie będę tu pracować. Ja ci powiedziałem, że dopóki nie będę nagrywał z wami, no to ja będę wam truł.
No to nagrywasz z nami.
No to super, ale co to ma być? Nagrywam, że chodzisz za mną za kamerą i mówisz, że mam sprzątać, powaliło cię?
Co się dzieje?
Ty się tam nie interesuj, co się dzieje.
Przestań nam przeszkadzać. Nagrywam ci, jesteś na filmie. Jaki masz Instagram?
No dobra. Tomek Podłoga Olejnik. Znaczy Tomek pod...
No, no dobra, no to teraz...
No ale i tak jeszcze dzisiaj przyjdę później.
Będzie z nim problem. Także ogólnie widzisz, niepotrzebna umowa.
Nie, wystarczy raz na filmie powiedzieć, że Tomek Olejnik Instagram.
A po co umowa?
Dobra, co tam?
O, szamka widzę, nawet nas nie zaprosiliście.
Dlaczego? No nie, bo to jest tylko pizza dla dwóch osób.
Więcej dla nas.
Ty jak jesteście chyba śmieszni. Razem mieszkamy, to razem jemy.
Bo już tak się
A
Co ty taki?
dogadali.
płaciłeś za to?
A co ja muszę płacić? A ty płaciłeś mu za mój prąd?
Dobra, uspokój się.
No nie no, bo mnie denerwuje, no.
Nie można tak się awanturować przy nim.
To sobie biorę pizzę, w ogóle się go nie pytam.
Jak tam? Jak się wam żyje tutaj? Fajnie.
Fajnie, dobrze.
Fajnie? A tobie jak się tutaj podoba?
No, fajnie, dobrze.
Dobra pizza?
Dobra.
No.
Mógłbyś się postarać, krewetki jakieś, a nie.
Nagrywacie dzisiaj z nami jakiś filmik?
Nagrywacie czy nie coś?
A ten tu czego?
Sorry, sorry.
Weź, będzie na... No widzisz.
No, niech sobie chodzi.
Nie przeszkadzam, mam nadzieję. Tomek jestem, miło mi.
Wiktoria.
To ta twoja działka, o której mówiłeś?
Olejnik!
Co?
No uspokój się!
No co, uspokój się, co ja takiego robię?
No co ty odwalasz? Już powiedziałem o twoim Instagramie na filmie. No to idź sprzątaj.
No wiem, no ale... Nie będę sprzątał, ja sobie muszę zjeść tutaj kulturalnie.
Pierdziele.
To ile wy już, ile już jesteście?
Mieliśmy ogólnie film nagrywać, ale niestety dzisiaj chyba znowu żadnego filmu nie nagramy.
Nie, wiesz co robimy tak, aby go nie było. Pamiętasz kiedyś taki odcinek?
O, zajebiście, zajebiście.
Tak, aby go nie było.
Jak będziecie chcieli, to macie w dwójkę zaproszenie na film. To może być wstęp do tego filmu.
Patrzcie, aby jego nie było, nawet się do niego nie odzywajcie.
Co się stało?
No niech ci Maciek powie.
Bo ja tak.
No, co się stało?
Bo ona mi się podoba, nie?
Nagrywamy ten film, czy co? No wiem, no.
No to my wiemy, że ci się podoba.
Ja...
Dobra, jesteście parą, jest super.
Ale poczekaj.
Idziemy w takim razie nagrywać zajebiste.
Nie.
Co?
No.
Chciałbym się oświadczyć.
<laughs> No co ty, jesteś
Nie, nie.
Co się śmiejecie?
niepoważny? Po jednym dniu, nie, że jest zła, tylko po jednym dniu?
No co ty no? Nie ma możliwości takiej. Nie, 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 nie.
Jak to nie ma?
No jak, ale jak to, kto się po jednym dniu oświadcza?
No kurde, po jednym dniu.
Ale to jest kobieta mojego życia, a ty co?
Ale po jednym dniu skąd wiesz? Ja nie mówię, że zła.
A ty się śmiejesz.
Ja się nie śmieję z twojej kobiety, tego nie powiedziałem. Tylko że skąd ty masz taką pewność, że ten starsze oświadczenie? Musisz kupić pierścionek za dziesięć koła minimum.
No to daj dziesięć koła, to kupię.
No masz k***a, to ja nie będę ci dawał, no. Mogę dać ci połowę. Musisz kupić pierścionek, a po drugie, słuchaj, no to jest co innego.
No to jedziemy, pojedźmy po pierścionek.
No dobrze, ale bo to już musisz...
Nie, Maciek, to nie ma takiej możliwości.
To musisz z nią mieszkać.
Jesteś dziewczyną dzień. Oświadczyć się można po czterech latach.
No nie, no po roku, no.
A kto tak, po... kto tak powiedział, że tak można?
No to standardy są takie.
To jest gówno prawda.
Jesteś z nią jeden dzień. Nawet z nią nie spałeś.
Nie, bo jak się kogoś kocha, to można.
To co, chcesz z nią tu mieszkać?
A może i chcę, ale chcę się oświadczyć, dlatego...
Nie no, nie ma takiej możliwości.
Nie, to jest paranoja.
No co, ty weź sobie wybij to z głowy.
Ale ja jestem dorosły i będę sobie robił, co sobie będę chciał.
To kochasz ją?
No to...
No powiedz, czy ją kochasz.
No tak.
Dobra, my możemy, jak najbardziej, mówię to do kamery, bo akurat film nagrywam. Możemy ci pomóc. Znaczy ogólnie mieliśmy inny film nagrywać, tak? Ale znowu widzę, że wychodzi kolejna sytuacja, tak?
I znów basenu nie będziemy robić.
Znowu basenu nie będziemy robić, bo teraz trzeba się zająć oświadczynami. Na pewno, jesteś pewny, tak? Że zamiast basenu będziemy się oświadczać.
Dobra.
Tak.
A jak powie, że nie?
Powie na pewno tak.
Na pewno.
No i gdzie go weźmie? Gdzie to świadczenie zrobić?
No, my ci wszystko załatwimy.
No nie wiem.
Dobra, to co jest potrzebne? Na pewno jest potrzebny pierścionek.
No hajs, hajs najpierw na pierścionek.
Miejscówę ci załatwię, będziesz miał od, od kolegi y, ojca restaurację, tam ci przygotują oświadczyny, wszystko będzie.
W budzie? W budzie.
Dzisiaj chcesz, czy kiedy?
Gdzie już, zaraz.
<laughs> Nie, ty to mistrzem jesteś.
Już, zaraz. Ja pierdolę, jeszcze mam Lambo naciągnięte, muszę samochód zamienić.
Myślałem, myślałem, że chociaż powiesz, że tydzień czasu, może jutro ślub będziemy robić.
Nie.
No,
Dziś.
To nawet doba nie minęła.
no, no w sumie nie.
Nad ślubem się zastanowimy po oświadczynach.
Od razu.
Zastanowimy się. Ty tam masz, poczekaj.
Ja jestem przekonany, że się nie zgodzi.
No.
Bo ty tam masz chody jakieś. Ty w razie czego załatwisz.
No mam chodę w urzędzie, mam. Mam, ja mogę ci dać.
Karzełek, a gdzie ty taką działkę poznałeś?
Nawet jutro.
Zostaw, idź stąd.
To nie twoja sprawa.
A tak z ciekawości pytam.
Dobra, może rzeczywiście pójdźmy do sklepu załatwić rzeczy, bo, bo tego gościa to ja mam dosyć.
Tak, musimy iść, chodź.
Karzełek, podoba ci się ona?
Mordy zamknij.
Idziemy.
Co ty taki zestresowany?
To Wiktoria, zostaniesz tutaj z Karoliną?
No, zostanę.
Bo my wracamy za niedługo.
Dobra.
Jedziemy coś załatwić, nie?
No.
Ja muszę załatwić coś tam, jakieś papiery, zaraz przyjedziemy.
Dobra, to w takim razie jedziemy.
Za chwileczkę przyjedziemy.
To co, gdzie jedziemy, chłopacy?
Ty nigdzie nie jedziesz.
Jak nigdzie nie jadę, jadę z wami.
Ty z dziew dziewczynami, bajeruj dziewczyny, bo ty umiesz.
Nie, no co ty?
Umiesz bajerować dziewczynę.
Ty, a Karzełek, skąd taką działkę wyrwałeś?
Nie pytaj się.
Olejnik! Idź stąd!
On się wstydzi ciebie.
Co wy tacy?
Na razie, na razie,
Ja z wami jadę i ale gdzie wy jedziecie?
Wyjazd!
na razie.
Idź stąd, olejnik!
Ale o co ci chodzi? Ja i tak za wami biegnę.
Idź się zajmij sobą.
I dziewczynami bajeruj dziewczynę.
Dobra, mamy tutaj jeden, tam jest drugi, tam jest trzeci sklep.
I doradcę, i doradcę, doradcę.
Który chcesz? Co byś chciał?
Ten chyba.
Ten jest Prestige?
Ten.
Przeceny są.
Przeceny. Ale to ma być konkretny pierścionek.
Ma być konkret.
Miłości nie chodzi o przeceny.
Ona to sprawdzi, ona to sprawdzi.
Czekaj, bo tutaj odkurzają, to jest głośno.
Dobry, jeszcze ciemne?
To wybierz sobie, tak? I kupimy ci taki, jaki będziesz chciał. O, taki. Ten jest spoko.
My.
Ten, ten możesz wziąć.
Który? Ten jest drogi.
Ten, no. No to chyba dobry będzie.
Popatrzymy najpierw.
To co? Wybierzecie sobie, bierzemy i tyle. Kartą zapłacisz.
Pudełko też?
Nie no, sam pierścionek po... czy pudełko trzeba? To weźcie jakieś ładne pudełko jeszcze.
No bo popatrzymy. To ty masz wiele
O, to ogarniajcie, bo, bo ja się nie znam.
Dobra, i co tam kupiłeś?
No mam fajny pierdzionek.
Pokaż, pokaż, pokaż.
Pokaż.
Ile za to dałeś?
Nie interesuj się.
dwanaście koła.
Nie no, dwanaście nie.
Cena nie dla
dwanaście.
E, siedem tysięcy, tak?
Nie, no, no dobra, nie siedem sześćset, siedem sześćset.
siedem tysięcy, sześć tysięcy osiemset, coś, coś w tym stylu.
siedem sześćset, siedem, siedem sześćset, serio.
Ale jak coś, to mówimy wszystkim, że dziesięć.
dwanaście.
dwadzieścia.
Ale dobra, mówmy dwanaście.
Bo był kosztował dwanaście. On jest przy ceny, kosztował dwanaście.
Dobra, pokaż.
No ładny.
Zajebisty jest. Ale wiesz, że ona i tak może się nie zgodzić.
Dobra.
Zgodzi się.
Dobra, dawaj Maciek, idziemy teraz po nią, tak?
No jesteśmy
Musisz ją zaprosić do restauracji.
Ej, nic możemy, bo co, się śpieszysz już?
Restauracja jest specjalnie przygotowana dla ciebie pod oświadczyny. Wiesz, biorę zawsze pod uwagę to, że może się uda, niekoniecznie się uda, może się uda, dlatego masz wszystko profesjonalnie zorganizowane.
Dobra. Dobra, dobra, dobra.
Dobra, wróciliśmy i oczywiście kto się tutaj okazuje? Olejnik.
No i chciałem mi otworzyć, stary.
Olejnik, odwal się od nas, nie będzie z nami jeździł.
Nie lubią cię widocznie.
Będę z wami jeździł.
Albo chodź ze mną, ja ci coś pokażę, Olejnik. Dawaj, wszystko kupione, także został nam ostatni krok, który oczywiście najprawdopodobniej się nie powiedzie. Zapraszam.
Nigdzie nie idę.
Idziesz?
Nie.
Weź, niech nie sprząta u sąsiada.
No właśnie, mówię, że będzie sprzątał sąsiada.
Co? Nie, nie, kurde.
To wiesz, co z niego będzie.
Ja pierdzielę.
On nic nie będzie robił.
Ten olejnik to taki wrzut jest.
Zamknij się, nie mów tego.
Uczepi się ciebie i nie pójdzie. Dobra, ojciec, słuchaj, teraz jest taka akcja.
Tak, no.
No.
Siema.
Chcecie iść? Może ja im powiem, bo często iść do knajpy.
Nie, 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 nie. Na samym początku wejdź idź tu tam, ubierz go.
Dobra.
Elegancko.
Bluzę Megakota?
Wiesz co, może lepiej nie. Elegancko.
A ja myślę, że w Megakocie dobrze wygląda.
Dawaj ubrania.
Nie, musisz pomyśleć.
Dobra.
Ja też bym się chciał w coś fajnego ubrać.
No.
A ty, a ty nawet tam nie chodź. Nawet tam nie chodź.
No nie, no idę.
Dobra, Instagram Tomek Olejnik, idź stąd.
No nie, Marek.
No idź Tomek Olejnik, no.
No przestań, nie bym chciał coś ambitniejszego robić, niż tutaj zaczepiasz nas.
Wiem, żebyś chciał, ale to nie jest koncert życzeń.
O co ci w ogóle chodzi?
No to nie jest koncert życzeń.
Ale czy kiedyś nie było fajnie, jak razem nagrywaliśmy?
Przyszłeś tutaj jako sprzątaczka i co?
Nie będę sprzątał.
No to nie sprzątaj, ale przynajmniej się odczep od nas.
No to będę za wami chodził wszędzie. Nie dam spokoju, przez miesiąc.
Możesz chodzić, ale się nie odzywaj.
Nie no, będę się odzywał. Dobra, chodź, może mnie też ładnie ubierze, co?
Ani ci nie słyszę.
Ubierze mnie ładnie też?
Zostaw, zostaw ich!
Ładnie mnie ubierze?
Jak ma ktoś jakiś pomysł, jak chcą wyrzucić olejnika, to piszcie w komentarzu.
Gdzie jedziemy? Na miasto gdzieś?
Ale zajebiście wyglądasz.
No mega.
Jezu.
Dobrze, ale na pewno nie poprawiaj mi, bo ja muszę po swojemu.
No, ta skóra. Jesteś po prostu idealnie przygotowany.
Dobra, dawaj.
Yy, podejrzewam, że nawet jak dobrze to rozegrasz, to się zgodzi. Aczkolwiek wątpię. Dobrze jest wszystko? Jeszcze tutaj delikatnie mył włosy.
Dobra, zostaw, to po swojemu.
Zajebiście super.
Mega mi się podoba.
Dobra, tak jak ostatnio zaprosiłeś ją na
Mega.
Otwieraj.
spacer, tak...
Otwieraj.
O.
Hej, kochanie, czy chciałabyś może iść ze mną do restauracji?
No, można iść.
No, to idziemy do restauracji.
Idziemy do restauracji, a Maciek ma przygotowaną taką zajebistą restaurację, z tego co słyszałem.
Dobra, bardzo.
No to co? To w takim razie... Nie, proszę cię, no. Daj spokój.
Co ja teraz robię?
Odczep się, no stoisz, jak ja nienawidzę na siebie patrzeć, no.
Przestań, Mareczku.
Jezu, już mi się odechciało iść.
No, mi też.
Ja jestem akurat głodny, idę tylko zweryfikowania.
Przepraszam.
No, to w takim razie ubieramy się i idziemy do restauracji. A czy wy idziecie?
My!
Na szamę idziemy.
Nie wy.
Dokładnie, na szamę idziecie. Najeść się, dobre jedzenie zjeść.
Do widzenia. Wy niepotrzebni jesteście.
My jesteśmy bardzo potrzebni.
Nie, nie jesteście potrzebni.
A niech idą z nami. Sobie zjemy razem.
No, usiądziemy sobie obok, nie będziemy przeszkadzać.
Fajnie będzie. No. Obok, wy sobie usiądziecie sami, a my z boku. No, dokładnie.
A co Olejnik odwala? Ja pierdzielę.
Czemu on?
Że on jak się uczepi, to on nie da nam spokoju. Może do innej restauracji jednak, co?
Dobra, idziemy do innej.
Dobra, to w takim razie jedziemy do restauracji. No, to jest tutaj. Ogólnie powiem ci, Wiktoria, zajebiste żarcie tutaj mają.
My tu mamy restaurację, zaraz zobaczymy, tak?
Dzień dobry, zapraszamy, proszę bardzo.
Tak, to chodźcie.
A ty co? Znowu?
No co? Przyjechałem sobie.
A jak czym przyjechałeś?
Znowu tutaj?
Taksówką.
Miałbym prośbę, żeby tutaj wyprosić tego pana.
No właśnie chcę. Y, pan nie ma rezerwacji, także zapraszam pana na drugą stronę. W ogródeczku znajdę ciekawe miejsce.
Wiesz co, Marek?
Zapraszam.
Wiesz co, Marek? Zapamiętam to.
Usiądź sobie tam, gdzie powinieneś, tak? My tutaj mamy rezerwację i będziemy tutaj siedzieć. Dobra, to co? Zaraz karty przyniesiemy i zamówimy coś sobie. Tutaj jest naprawdę dobre żarcie, bo ciebie tutaj jeszcze nie było chyba, nie?
No, nie było mnie tutaj.
To jest jedna z lepszych restauracji. No i co? Mówiłem, że zajebiście. Zupę masz, ty masz takie, o, jednak.
Ej, możemy ten pogadać chwilę?
Co chcesz pogadać?
No chodź.
Po co?
No chodź.
Gdzie? No.
To ja poczekam.
Poczekasz na nas?
To jasne.
Jeszcze, jeszcze trzeba Arka zawołać, bo gdzieś uciekł. No i o co chodzi?
Marek, bo wiesz, no ja chcę to zrobić, nie?
Mów głośniej, nie słyszę. No tak, i co, robisz to ty czy jak?
Ale ja się stresuję.
No wiem, że się stresujesz.
Jak to zrobić?
Masz ten pierścionek, tak?
Mam.
Chodź, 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 chodź. Żeby nikt nie usłyszał. Jeszcze Arka zawołamy, tak, żebyś czuł się swobodniej. Wiadomo, o co chodzi.
Aha.
Masz ten pierścionek i po prostu jakby, jakby ci to powiedzieć, klękasz sobie przed nią.
A na którym kolanie?
A spróbuj, jak będzie lepiej wyglądał? Na jednym? A na drugim spróbuj. No na tym będzie lepiej, nie? Będzie zajebiście.
Na tak.
Tak, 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 tak. Tylko wiesz, prosto. Weź to może jeszcze raz przećwicz. Prosto, żebyś uklęknął.
O?
Trochę się przechylasz w tą stronę. I postaw, no i dobrze. I teraz rękę tak wyciągasz, wyciągnij tak. I tutaj masz pierścionek. On musi być, otwarty musi już być.
To otwieram.
I mówisz, Wiktoria, czy wyjdzie za mnie?
Dobra.
Coś w tym stylu. Albo nie wiem, powiedz, Wiktoria, chciałem z tobą spędzić resztę życia.
A to...
No po prostu powiedz, że ją bardzo kochasz i spytaj się, czy wyjdzie za ciebie. I wtedy jak się zgodzi, to jej zakładasz na palec. Chyba, nie wiem, tak mi się wydaje. No musiałbyś się Arka pytać, tylko nie wiem, gdzie on jest.
Dobra, to już tyle mi wystarczy.
Ale to czekamy na ojca, nie?
No tak, czekamy.
Stresujesz się mocno.
Bardzo. Lepiej w okularach czy bez?
No, ale... Nie, bez okularów, bez okularów. I popatrz się jej prosto w oczy. Jesteś pewny, na pewno, bo wiesz, nikt się nie oświadcza po jednym dniu.
No jest, no tak, jestem pewien. Dobra.
Wiesz, że to głupie.
Nieprawda.
My ci zawsze pomożemy, ale też nie uważam, że to jest najlepszy pomysł.
Dobry.
No dobra, dobra, to ja ci powiem w odpowiednim momencie, okej? Gdzie idziesz?
No to lecę.
Dobra, teraz?
No, no
Już teraz?
Dobra, dobra.
dawaj, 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 dawaj. Poczekaj chwilę.
To ja, bo ja cię bardzo kocham. Widzisz za mnie?
Ale dobrze, to jest...
Brawo!
Nie. To jest, to jest zdecydowanie, to jest zbyt pochopna decyzja. Jesteś dobrym chłopakiem, ale, ale jako przyjaciel.
A coś stało?
Co się stało?
Co, bo ja nic nie słyszałem.
Ja też.
Co mu powiedziałeś?
Nie no, powiedziałam, że to jest zbyt pochopna decyzja i jest spoko chłopakiem, ale jako, jako przyjaciel, to tyle.
Kurde, to...
Ale się wkurzył, rzucił pierścionkiem. Koło za osiem koła.
Czy po powiedziałeś mu, że nie?
No nie.
To zgodziłaś się, czy nie?
No nie.
Ja pierdzielę.
Ale będzie.
A gdzie on poszedł? Czekaj, ja go...
Leć po niego.
Karzeł. Ech, wiesz co? To tak szybko trwało, że ja nawet nie widziałem, co się dzieje.
Co?
No to, to szybko trwało. Znaczy, no wiesz, bardzo odważny jesteś, ale...
Ech.
Ale no wiemy, o co chodzi, tak? Nie przejmuj się, no chodź. Wracamy do domu, tak? Wracamy czy nie? No, mówiłem, za szybko, tak?
Jak za szybko.
No nie ma co, będzie jeszcze okazja. To, że raz powiedziała nie, to nie znaczy, że następnym razem tak samo będzie. Chodź, Maciek, idziemy.
Ja chcę do domu.
No, znaczy, to nie jest twoja wina absolutnie. To nie jest twoja wina, Maciek.
No, i, i, jak nie? A, a czy ja?
No to nie jest twoja wina. No to jej wina. No i no to jest trochę twoja, no bo po jednym dniu takich rzeczy się nie robi. Ale następnym razem się uda, tylko musi poczekać miesiąc.
Nie. Ta, nie, nie będzie następnego razu.
No będzie następny raz, no trzeba uwierzyć. Udało ci się, jesteście parą, tak?
Ta, a, a, a skąd wiesz, że nie?
Ale na oświadczyny za szybko. Dobra, zresztą ja nie będę nagrywał.
Teraz.